Siema, widzę dzisiaj, no, albo nie, najpierw zobaczcie sobie mój zegareczek, tak. Wiecie, ile on kosztował? Ale to było serio. 10. Siema widzowie, tak. To jest mój zegarek. Kosztował 10, 20, 500 milionów, ale to było serio. No i dzisiaj będziemy sobie nagrywać piosenki, no. Sorry. Przepraszam, że ja liżę mój zegarek. To was nie obchodzi. To może moje hity lata, które ja chciałem posłuchać, czyli... Albo nie, może najpierw dzisiaj będziemy sobie nagrywać. <clears throat> Ej, poczekaj, wyłącz to. No i tak. O kurde. <clears throat> No to nagrywamy dzisiaj. No, stawiamy to na shortsa. Do shortsów nawet. Gdzie jedziesz? No gdzie przewrócisz się o banana samochodem. A samochód... Dobra, zapraszam was, widzowie. Tu jest nasz garaż prywatny. Tutaj mój kolega ma trójeczkę, tak. A tutaj już są inne garaże. 42 słoneczne. Ale słoneczne 42. Tu uwaga, bo tu jest taki wielki schodek. A tutaj, jak widzicie, nikt nie przyjeżdża. Tylko my jesteśmy z kolegą. Nie mogę wam zdradzić imienia mojego kolegi, ale jeśli chcecie, to mogę powiedzieć. Krystian. Dobra, żartuję, nie Krystian, Natan.
10 tysięcy lajków. Powiesz moje nazwisko.
Po 10 tysięcy lajków, albo dobra, po 10 tysięcy lajków, widzowie, on, mówię jego, no,
Nazwisko. Nazwisko.
Nazwisko. Uwaga na pająka tutaj. Nie nagrywaj go, bo on się boi. O, mucha. Nie, to nie mucha. I widzowie, jesteśmy na Podlasiu. To jest nasze Podlasie. Tu jest jakaś dupa. Dobra, sorry. Trochę może przesadziłem. I tak. No. Rozmawiamy się, rozmawiamy, aż trafiło nam się do głowy nagrywać. Teraz was zapraszam, widzowie, kto pierwszy